Aloha! Ja jestem Maciej z My Ukulele World, a w dzisiejszej lekcji ukulele pokażę Wam, jak zagrać kawałek HOODIE od Beteo. Piosenka jest bardzo prosta, będą nam potrzebne zaledwie 4 podstawowe akordy i proste bicie. Na tym schemacie przejedziemy przez całą piosenkę. Zacznijmy może od tych akordów. Naszym pierwszym akordem potrzebnym do zagrania HOODIE jest to akord e-moll. Dociskamy strunę pierwszą na progu drugim, strunę drugą na progu trzecim i strunę trzecią na progu czwartym. Drugim akordem jest C-dur. Tutaj dociskamy tylko i wyłącznie strunę pierwszą na progu trzecim. Trzecim akordem jest G-dur. Dociskamy strunę pierwszą na progu drugim, strunę drugą na progu trzecim i strunę trzecią na progu drugim. I nasz ostatni akord, akord D-dur. Dociskamy strunę drugą, trzecią oraz czwartą na progu drugim. Akordy, które przed chwilą Wam pokazałem, gramy w dokładnie tej samej kolejności przez całą piosenkę, czyli e-moll, C-dur, G-dur i D-dur. Jeżeli chodzi o bicie, wygląda ono następująco. Na każdym z akordów uderzamy strunę czwartą, trzecią, drugą, pierwszą. Schodzimy na kolejny akord i powtarzamy. Czwarta, trzecia, druga, pierwsza. Czwarta, trzecia, druga, pierwsza. Czwarta, trzecia, druga, pierwsza. I tak gramy przez całą piosenkę. Możecie grać jak wam wygodniej, palcami lub kostką. Wszystko zależy od tego, jak wam wygodniej. Dodajmy może do naszego riffu jakiś beat, by lepiej zobrazować naszą wersję ukulele.
I to by było wszystko, co przygotowałem dla Was na dziś. Jeżeli materiał Wam się spodobał i chcecie więcej tego typu lekcji ukulele, zostawcie łapkę w górę, to motywuje do działania. Wpadnijcie także na nasze społecznościówki, a w szczególności na prężnie rozwijającą się grupkę Ukulelemaniacy. Tam zawsze coś ciekawego się dzieje.
Chciałbym Wam też przypomnieć, że gdy kanał się wdrapie na pułap 15 tysięcy subskrypcji, odpalamy konkurs, gdzie do zgarnięcia będzie ukulele oraz najwyższej klasy pokrowce od Softbox Music Equipment Cover.
Na ten moment to by było wszystko. Trzymajcie się. Cześć!